Cześć wszyscy, to F-Gamer F dwa B dwa i dzisiaj będziemy grali w Roblox Natural Disaster Survival. No i nie zapomnijcie dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, drugi kanał, no i To Be Gamera, kan- To Be Gamera kanał. No i nie zapomnijcie uderzyć nasze dzwonki, no bo one muszą być uderzone. No i nawet skomentujcie, co chcecie zobaczyć i skomentujcie, czy chcecie, żeby wulkan był na tej wyspie. I też skomentujcie, czy chcecie, żeby to była seria. I przepraszam za skina, zapomniałem. I komentujcie proszę w komentarzach, no bo ja nie wiem tak dużo o tej grze. Jestem noob. Ale to się zmieni, no bo to będą serie na pewno, jak wy będziecie chcieli. Um, gdzie wulkan w ogóle? No bo ja pis pisało volcano. Myślę, że to wulkan. Piszcie w komentarzach. No bo ja mogę się pomylić. Okej. Oh my god, ale wielkie bloki tam są w tym budynku. O, do... Może tam jest, ale jego nie widać. Okej, to zobaczmy dalej. Okej, to skończyło się? O, już te bloki robią się czarne. O! Słownie już budynku nie ma. Eee...
Bo on chce być twoim przyjacielem.
Ej, ja mam kogoś... Son. Son. Jak Son jest fanem mnie, to nie zapomnij zasubskrybować i oglądać to wideo. No bo jesteśmy teraz koledzy. To... Ej, kto... Um... Safety second. Co to? E, a! O! Tu jest budowlane coś. Budowlane jajka. Jej. <laughs> Ej, budowlane jajka. Wymyśliłem to. Rusz się! Nie mogę ruszyć tym. Głupie.
Burza piaskowa. O Boże, ja wychodzę z tej koparki. Strarki. Ja będę stał na tej dziewczynie. O, o,
Siemanko, z tej strony ja, Top Gamer, i dzisiaj kontynuujemy Angry Birdsy. Jak pamiętacie w walce odcinek, który był właśnie przed chwilą, no to będziecie się śmiać.
um.
No bo właśnie tam się zrejzowałem bardzo i ten kolejny level odblokuję, ale nie dziś. No bo mi się skończyły kupony i muszę chyba je za prawdziwe pieniądze kupić, a ja kupię spokojnie.
Okej, ja chcę jeździć tą ciężarówką. Jedź!
Ja też.
O! Pół budynku spadło na mnie i prawie umarłem.
Oxbox.
Właśnie... A, a! Co się dzieje? Uciekam!
Aury.
O, moja głowa na podłodze leży teraz.
Dobra, nie.
To nie było fajne.
Zrobię sobie jakieś jajka.
Um,
Mm, tego. On.
cześć, Son. Son.
Ox.
To ja idę na górę tu zobaczyć. Dziwne, no bo tu na górze mnie nie efektuje.
Dobra, nie, to weźmy sobie jedzenie.
Teraz niebo wygląda jak żygi. Co to za dziwne linie? Ktoś mi to powie? O kurde! Jakaś lama tęczowa mnie popchnęła! Um, Muffin Wuffin. Dobrze.
Co tu się stało, to ja nie wiem, ale...
Okej, to teraz jeszcze raz, ale tym razem nie zginę. Jestem już tu. Ale fajne! Ja wchodzę, ja wchodzę! Ale to super gra. O, ja chcę tam wejść!
Co?
Nie wiem dlaczego, ale ja bardzo lubię się teraz spinać. spinać. Y ja idę tu na górę, jej! Jit!
Co on robi, ludziska? Jakiś dziwny Minecraft jest nas. To nieważne.
Idziemy na wieżę. Jej, jej, jej! Idziemy na wieżę. Jej, jej, jej! Ogień. Gdzie ten ogień? Ja wchodzę na dół. Ej.
Ej, tej świni nie zabiję.
Wchodzę na dół, no bo się boję. O, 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 o. Ucieka! A, ogień! A to na nie wygląda jak ogień, to dosłownie lawa. Ja uciekam.
Okej. Miś Joda.
A, mogę widzieć tą wieżę! Wow! Widzę kogoś tam! On jest na mojej głowie teraz. Eee, jej. Okej. To teraz ja tu będę stał koło tej bardzo wysokiej dziewczyny.
Miś Joda!
I jak nie wiecie, w prawdziwości też jest bardzo wysoki.
Miś Joda, Miś Joda, Miś Joda.
Zmienię skin w drugim odcinku, nie zapomnijcie o tym. Ale ten... O!
Miś Joda.
Za... Przed chwilą, przed chwilą weszłem do tego. Zobaczymy. O! Ju... Ej, dobrze nie byłem na tej wieży. Gdzie ona w ogóle poszła?
Okej, Miś Joda sobie poradził.
S- Um, no, może bym nie mógł. Jest! Ja nie umarłem! Najlepszy na świecie! Woo!
The port side open.
Okej, to myślę, że to wszystko na ten odcinek. Wszyscy, jak chcecie zobaczyć więcej Robloxu z Natural Survival albo inne mapki, to wpiszcie w komentarzach i do widzenia!